Dzień dobry Państwu, Paweł Puzio, Dzień Wschodzi, Dziennik Wschodni. Dzisiaj moim gościem jest pan profesor Zbigniew Pastuszak, prorektor UMCS do spraw rozwoju i współpracy.
Dzień dobry.
Panie profesorze, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o lotnisku. Nie o rekrutacji na studia, ale o lotnisku, o lubelskim lotnisku. Jak pan ocenia działalność lotniska po 13 latach działalności?
Rekrutacja biegnie dobrze i lotnisko funkcjonuje dobrze. To w skrócie mówiąc, tak? A mówiąc bardziej dokładnie, to gdybyśmy spojrzeli na wyniki finansowe, to oczywiście mogłoby być znacznie lepiej albo lepiej, ale z różnych powodów nie jest i powiem, mogłoby być też gorzej, tak?
No tak, 15,5 miliona przychodu, 51 milionów strat, wiele publikacji w prasie, ale czy to można tak wprost oceniać?
Czyli jest tak, jak ma być.
Czy lotnisko tylko możemy oceniać wskaźnikami finansowymi?
I właśnie tutaj jest odpowiedź na to pytanie pana redaktora, bo to wszystko zależy od tego, kto ocenia. Jeżeli będzie oceniał biegły rewident, który bada sprawozdanie finansowe, to napisze, że jest strata, wynosi w ubiegłym roku na lotnisku naszym, jeżeli dobrze pamiętam, około 51 milionów złotych z ogonkiem niedużym. I to jest fakt, który później dziennikarze podchwytują i piszą, a to jest największa strata wśród polskich lotnisk i tak dalej. Ale nie, już jakoś tak się nie pochylają nad faktem takim, że ta strata bierze się skądś. Tak? Ona się bierze z działalności operacyjnej. Lotnisko się rozwija, bo operacyjne przychody, czyli z takiej podstawowej działalności lotniskowej, obsługi pasażerów, obsługi cargo, rosną rok do roku i to jest o 40%, jeżeli dobrze pamiętam, bo sobie przeglądałem sprawozdanie finansowe portu. Natomiast nie podnoszą faktu, że lotnisko musi oddawać pieniądze, <clears throat> które zostały zainwestowane w budowę. I to się nazywa obligacje, tak? Lotnisko musi wykupić obligacje i w ubiegłym roku lotnisko wykupiło obligacje i to było prawie 20, czy lekko ponad 24 miliony. Czyli w tej stracie 50-milionowej mamy 24 zobowiązań tak zwanych długoterminowych związanych z budową infrastruktury. Czyli tak naprawdę ta strata to nie strata, no bo mamy drogę startową, mamy drogi kołowania, mamy port, mamy budynek, mamy salonki, mamy infrastrukturę, mamy ludzi, którzy tutaj pracują, obsługę i tak dalej. To są pieniądze, które zostały wydane, czyli de facto zainwestowane w działanie portu. Bez tego by port nie działał.
Dokładnie.
Bo w ogóle by portu nie było, tak? Pytanie, czy nam port jest potrzebny, czy niepotrzebny.
No i właśnie to jest kluczowa rzecz. Jak się port lotniczy Lublin sprawdził jako okno dla świata, dla ludzi, którzy tu przylatują, naszych gości, turystów, jak on działa w sferze biznesowej, bo to jest niezwykle istotne, bo to było chyba clue powstania tego portu, to był biznes. Ja pamiętam już, jak pan widzi, mam trochę lat, jak tutaj w fabrykę chciała zainwestować Toyota i tylko dlatego nie zainwestowała w FSC już nieboszczkę niestety, bo nie było lotniska.
Zainwestowali Koreańczycy i też musieli przez Warszawę dojeżdżać jeszcze starą trasą 17, bo było dosyć trudno dostępne miasto, nasze piękne Lublin.
Dokładnie.
Powiem tak, ja jestem fanem lotnictwa i interesuje mnie wszystko, co się wiąże z lataniem i z tym, dlaczego ludzie bezpiecznie latają. Na bieżąco, codziennie monitoruję wszystkie loty na Flight Radarze i zauważyłem, że na przykład Lublin, lotnisko LUZ, Lublin-Świdnik, już jest dostępne na światowej mapie lotnisk międzynarodowych i daje na przykład bezpośrednie połączenie z JFK w Nowym Jorku. Latają sobie takie samoloty, nawet zrobiłem sobie parę screenów. Nie są to pasażerskie loty, inne, ale duże, inne loty, ale też związane z działalnością, której by nie było, gdyby nie było lotniska.
Inny, o których duże, <laughs> nie możemy raczej mówić. Dokładnie tak.
Czyli to mamy okno na świat. Gdyby nie było lotniska, to by nie było pasażerów. Nie moglibyśmy latać do tych kierunków, do których obecnie możemy latać. Wiadomo, że w jednym roku siatka wygląda inaczej niż w innym. Czasem się rozwija, a czasem się zwija. To zależy od tego, czy operatorzy lotniczy, którzy inwestują w rozwój siatki połączeń, widzą biznes dla siebie w takim połączeniu, czy też nie.
Mhm.
Gdyby nie lotnisko, to byśmy mieli zapchaną bardziej siedemnastkę. Dobrze, że siedemnastka jest, bo gdyby nie siedemnastka, to by się już w ogóle nie dało do Lublina dojechać ani wyjechać stąd, tak?
Dokładnie tak.
Bo widzimy, że ludzie są coraz, takie społeczeństwo współczesne jest coraz bardziej mobilne, a jak jest mobilne, to chce po prostu mieć możliwości. I teraz jedni wolą spędzić w samochodzie ileś czasu, później gdzieś tam w okolicach lotniska parkować, żeby później z Warszawy polecieć. Oczywiście Warszawa to jest hub, daje więcej możliwości połączeń, a inni wolą sobie w 15 minut dojechać na lotnisko i po pół godziny, po niecałej godzinie, czyli na przykład po połowie czasu, który by spędzili na dużym lotnisku, polecieć w świat. Można.
Dokładnie.
I to można polecieć już naprawdę do wielu miejsc, do miejsc przesiadkowych, ale też do miejsc docelowych. Bo dla mnie takim miejscem docelowym jest Rzym, duże lotnisko Londyn, może nie największe, nie Heathrow, ale jednak duże, tak?
Mhm.
Międzynarodowe. Mamy możliwość dotarcia do świata, ale świat ma możliwość dotarcia do nas.
I to jest właśnie ten najważniejszy aspekt.
I 2 miliony turystów nas odwiedziło. Nie mam statystyk, które wiążą się z tym, ile osób skorzystało z lotniska, ale patrząc na to, że te samoloty, no mówię, znowu się odwołuję do Flight Radaru mojego, nie monitoruję siatki połączeń tutaj na lotnisku, ale wiem, że są loty i przyloty i odloty, tak?
No właśnie.
I mamy jednak ruch, który zawsze się wiąże z turystami, z ludźmi, którzy jakiś biznes załatwiają. I dobrze.
Na przyszły rok zapowiedziano duży kongres lotniczy w Lublinie, Connect Route. Czy ten kongres ma szansę podbić jakby znaczenie lubelskiego lotniska w siatce europejskiej?
No i to jest pytanie do fachowców, którzy się zajmują działalnością lotniczą i kooperacją lotniczą. Ja powiem z praktyki naukowca, każdy kongres coś daje.
Mhm.
Jeżeli gdziekolwiek wyjeżdżamy za granicę, widzimy efekty. Jeżeli ktoś do nas przyjeżdża na jakiekolwiek wydarzenie kongresowe, konferencyjne, też widzimy efekty. Podam przykład. Najpierw z działalności mojej naukowej, a później się odniosę do tego kongresu lotniczego.
2012 rok, nie ma jeszcze lotniska, jest budowa, jest przewidywane otwarcie maj. Organizujemy konferencję, przylatują do nas ludzie z 40 kilku krajów do Lublina. Odbieramy wszystkich z Warszawy.
Mhm.
Nie ma możliwości, i parę osób z Krakowa, nie ma możliwości dotarcia samolotem do Lublina. 17 rok, parę osób już przyleciało do nas. I już koledzy z zagranicy mówią, a macie lotnisko, dobrze, ile się jedzie z lotniska?
Super.
Super. Dzwonią do mnie ludzie z Bangkoku, dzwonią do mnie ludzie z Seulu albo piszą maile i mówią, a jak można już do was dolecieć, to super. Jeżeli jakikolwiek człowiek, który robi biznes albo ma jakieś bardzo szybkie życie prowadzi i chce szybko przyjechać, załatwić jakieś sprawy, wrócić, on nie będzie patrzył na połączenie, możliwość połączenia drogowego, że dojedzie w ciągu 2 godzin czy 3 godzin gdzieś. On będzie patrzył na połączenie lotnicze. Jeżeli się okaże, że ma lotnisko docelowe w miejscu docelowym, to zupełnie inaczej patrzy na takie miasto niż w momencie, gdy ma na przykład sobie popatrzeć na, no może nie będę podawał przykładów żadnych miast tutaj z wschodniej Polski czy centralnej, ale miasto, do którego można dotrzeć dopiero samochodem albo jakąś koleją, to we współczesnym świecie za długo. Tak? Trzeba szybko.
No jeszcze trzeba brać pod uwagę małe jety. Małe jety biznesowe, które tutaj swobodnie lądują.
No, mamy jety, mamy rozwijający się też biznes, który lata z Lublina.
Mhm.
Mamy też cargo, pamiętajmy.
No właśnie, i to jest bardzo istotny punkt.
To są te ścieżki takiej kooperacji, które się dopiero otwierają przed nami. Natomiast wracając do pytania, jeżeli będzie kongres lotniczy czy okołolotniczy w Lublinie, przyleci do nas dużo ludzi, którzy się w branży tą tematyką zajmują. Jeżeli zobaczą, jak to wygląda u nas, jak sprawnie działamy, jakie są możliwości, jaki jest potencjał biznesowy, jak spotkają się z władzami, jeżeli poczują przekaz taki, że my jesteśmy otwarci na tą współpracę, to są tylko plusy dla nas. A lotnisko jest infrastrukturą, która to umożliwia, bo bez lotniska by tego nie było.
No właśnie.
Jak zrobić kongres lotniczy bez lotniska? Można?
No zasadniczo <laughs> raczej trudna sprawa.
No, wydaje mi się, że łatwiej z lotniskiem <laughs> jednak.
No zdecydowanie. Panie profesorze, wspomnieliśmy o cargo. Właśnie gościła w naszym regionie delegacja Izby Handlowej z Bahrajnu. Czy ten kierunek, Zatoka Perska, bogate kraje arabskie i ewentualna możliwość eksportu żywności poprzez rozbudowane niedawno cargo jest właściwym? Czy potencjalnie jest to duża szansa dla lotniska Lublin?
Też odpowiem przykładem. Tak się złożyło, że w maju uczestniczyliśmy, pod koniec maja uczestniczyliśmy w konferencji w Tajlandii i miałem wspólnie ze współpracownikami okazję lecieć przez Dohę do Bangkoku.
To było tuż przed zamknięciem, przed wojną tą izraelsko-iracką i przed zamknięciem przestrzeni powietrznej Iraku i tutaj tych krajów Zatoki Perskiej. Odpowiem w ten sposób. Jeżeli jesteśmy w jakimkolwiek kraju arabskim, to wiemy, że tam jest. Ładne widoki są oczywiście. Piękne budowle. Jest bardzo gorąco. Niewiele rzeczy rośnie i wszystko, co się wiąże z żywnością, oni muszą sprowadzać. Albo dużą część, tak, żywności. No może nie wszystkie kraje, ale generalizuję teraz. Muszą coś jeść ludzie, muszą coś pić, oczekują zdrowej żywności, oczekują świeżej żywności. Jeden z moich przyjaciół pracuje na Uniwersytecie w Stavanger i podawał mi taki właśnie przykład tego, jak Norwegia współpracuje z Azją i wysyła codziennie krewetki świeże do różnych miast, do różnych portów lotniczych w Japonii, w Korei. My jako mieszkańcy, ale też mówiąc o porcie, port zlokalizowany na terenach o takiej organicznej, rolniczej konstrukcji. Oczywiście się dużo zmieniło i bardzo dobrze, bo my się też modernizujemy, ale to jest okazja dla grup producenckich, dla giełdy towarowej.
Przypominamy, że na terenie lotniska obowiązuje zakaz pozostawiania bagażu bez nadzoru.
Jesteśmy na lotnisku.
Każdy pozostawiony bez opieki bagaż zostanie natychmiast usunięty, a jego właściciel może zostać ukarany mandatem w wysokości 500 zł. We would like to remind you that leaving luggage unattended is strictly prohibited at the airport.
Jesteśmy... Poczekamy jeszcze chwilę.
Any unattended luggage will be immediately removed and its owner may be fined 500 zloty.
Wracając do wątku cargo czy współpracy międzynarodowej. Uważam, że mamy wszystkie atuty obecnie dzięki lotnisku, dzięki ekspresówce, dzięki coraz bardziej takiemu nowoczesnemu rolnictwu, kolei, kapitałowi ludzkiemu, który mamy w okolicach, w regionie, w mieście, do tego, żeby na ten świat inaczej popatrzeć.
Kolei też rozbudowanej, na szczęście.
Tak przez wiele lat ten wschód był traktowany jako taki bardzo zaściankowy i niestety w wielu przypadkach jeszcze tak jest. To brakuje takiej percepcji, szerszego spojrzenia, czy władzom lokalnym, czy też mieszkańcom lokalnym, no bo każdy ma swój interes. Jakbyśmy popatrzyli na osoby, które mieszkają blisko lotniska, zaraz powiedzą, że tak szumi mi tutaj, latają te samoloty, coś się jeszcze urwie, spadnie mi na głowę. Same problemy, tak? Dla regionu to jest plus, bo tutaj, tam gdzie jest ruch, tam są pieniądze, tak?
Dokładnie. Gdzie można dojechać szybko.
Władze są od tego, żeby godzić te różne interesy. No wiemy, że na całym świecie porty lotnicze czasami są nawet w środku wielkich miast. Nikomu to nie przeszkadza. Wiadomo, że jest zanieczyszczenie, wiadomo, że są inne problemy, hałasy i tak dalej. Można pewne ograniczenia wprowadzić. Ale to jest możliwość, tak? Powinniśmy z możliwości współpracy, zwłaszcza z krajami, które potrzebują tego, co my mamy, korzystać.
Znaczy, no właśnie tutaj mamy taki przykład, że ja sobie teraz nie wyobrażam sytuacji, chociaż nigdy nie korzystałem z tego portu, że nie ma lotniska w Lublinie. Po prostu biznesowo nie istniejemy.
W 2010 roku na Wydziale Ekonomicznym UMCS taki powstał zespół, którym kierował profesor Jerzy Węcławski. Ja miałem okazję być i przyjemność być członkiem tego zespołu. Prowadziliśmy takie badania związane z budową lotniska w perspektywie Euro 2012. Myśmy analizowali odpowiedzi przedsiębiorców, powstał taki raport dla władz miasta i regionu, odpowiedzi dotyczące biznesowego wykorzystania możliwości, jakie daje nam Euro 2012, współpraca z Ukrainą i powstanie portu lotniczego. Proszę sobie wyobrazić, że robiliśmy ankiety na mieszkańcach, ale również na przedsiębiorcach. Wszyscy widzieli potencjalne możliwości, ale nikt nie wierzył w to, że to lotnisko powstanie albo powstanie w takiej perspektywie, że oni będą mogli korzystać z niego. Gdzieś tam oczywiście, jak jest lotnisko, to jest super, ale to jeszcze to jest odległa przyszłość. Nie wiadomo, czy my będziemy mogli z tego skorzystać. Także ja się wypowiem, że jest okej, ale nie do końca widzę dla siebie możliwości. Więcej możliwości widzieli przedstawiciele malutkich biznesów, małych kilkunastoosobowych firm, czy raczej kilku. Co świadczyło o tym, że ta grupa przedsiębiorstw, które są przeważające na terenie Lubelszczyzny, to jest około 150 tysięcy podmiotów, takich mikrofiremek czy jednoosobowych firm, oni widzieli na tym swój biznes, bo to są małe biznesy turystyczne, jakieś tam salony kosmetyczne i tak dalej. Wiemy, że była taka fala przylotów, łatwiej było sobie usługi dentystyczne zrobić w Lublinie niż w Skandynawii. Polacy zawsze wracali na jakieś przeglądy takie lekarskie, medyczne, okresowe z pracy w Londynie i tak dalej.
Dokładnie.
Tak? Relacja ceny, koszt połączenia, cena usługi. Po co ludzie z całego świata latają do Turcji? Żeby sobie przeszczepić włosy, wstawić implanty zębów. Dlatego, że wykorzystują dobre połączenie i usługi. No, jakąś akceptowalną dla nich jakość usług, tak? My, jeśli chodzi o Lubelszczyznę, mamy usługi na bardzo wysokim poziomie. Wszelkie, od medycznych po kosmetyczne, zdrowotne i tak dalej. Bez lotniska nie skorzystamy. A badając wtedy w 2010 roku naszą społeczność taką przedsiębiorczą, no, gospodarczą, widzieliśmy, że jest pewien potencjał, który jest widziany w lotnisku, tak? Myślę, że jakbyśmy powtórzyli teraz te badania według tej samej metodyki, mielibyśmy taki bardzo dobry materiał porównawczy. Być może to zrobimy, tak? Natomiast ja też sobie nie wyobrażam Lublina bez lotniska, bo to jest coś, takie uczucie, można powiedzieć, takiego no, niebycia za ściankiem, tak? Bo jak pamiętamy sobie film wielkomiejskości, aglomeracji, otwartości
Wielkomiejskości, europejskości, rozwoju, ale jednocześnie po prostu to jest praktyczne, bo jak chcę polecieć na wakacje, to już nie muszę do Warszawy jechać. Zostawiam samochód na parkingu przed lotniskiem, wsiadam do samochodu po powrocie.
i zapłacę za ten parking 10% ceny parkowania na lotniskach warszawskich, tak? Czy w okolicach lotnisk. Ale powiem jeszcze jedną rzecz, bo Powiedział pan o tym, że jak chcę, to sobie polecę, tak? Chcę sobie polecieć na wakacje. Zaraz już widzę malkontentów, którzy powiedzą, ja nie latam, mi to jest do niczego niepotrzebne. Ktoś powie, ja jestem zdrowy, nie korzystam ze szpitali, po co mi szpitale, tak? Ja nie mam samochodu, to po co mi autostrada, tak? Albo ekspresówka.
Dokładnie.
Każdy ma swoje potrzeby i każdy ma swoje możliwości. I teraz, jeżeli, a państwo się rozwija dzięki temu, że inwestuje, tworzy infrastrukturę, tworzy pewien potencjał do tego, żeby się kapitał pojawiał inwestorski. W Lublinie by nie było tylu przedsiębiorstw w strefie ekonomicznej, tylu nowoczesnych z tych takiej branży jakby prawie high-techowej, tak, bo mamy też i nowoczesną taką produkcję maszyn precyzyjnych, urządzeń precyzyjnych, mamy całą sferę IT, mamy sferę BPO, SSC, mamy lotnictwo, mamy śmigłowce, mamy duży program rządowy.
Lotnictwo mamy.
Tego by nie było, gdyby nie było lotniska. My mamy potencjał, my jeszcze od czasów naszych przecież przemysłowców przedwojennych, Plagla Leśkiewicza, mamy takie lotnicze konotacje. I mieliśmy lotnisko, zawsze, Lublin zawsze miał lotnisko. Dobrze, że teraz mamy międzynarodowe, a nie tylko trawiaste, tak?
No właśnie, <laughs> właśnie, czy to lotnisko nasze może być łakomym kąskiem dla inwestorów z Azji, dla inwestorów właśnie z rejonów Zatoki Perskiej? Czy pobawmy się troszeczkę w taką fantastykę biznesową. Czy jest mu potencjalna szansa, czy wykupienie lotniska przez duży kapitał?
No ja nie wiem, czy to jest możliwe w sensie przepisów prawnych, bo dwoma największymi udziałowcami jest samorząd miasta Lublin, to jest chyba 51 około 2% i samorząd wojewódzki, czyli pan marszałek, 49 z ogonkiem.
Tak.
Jeśli, a chyba nie ma tutaj takich przeszkód, jakby się pojawił inwestor, no to oczywiście musiałby ten inwestor się zgodzić na wiele rozwiązań, które nie do końca się inwestorowi mogą podobać, bo to też jest infrastruktura krytyczna.
Mhm.
Teraz mamy Pollock Hub, czyli pomoc humanitarna i wojskowa skierowana do Ukrainy walczącej z Rosją i tak dalej. Więc tu pewnie jest dużo różnego rodzaju takich warunków brzegowych, ale powiem może w ten sposób. Widzimy, że się klimat ociepla. Jeżeli mieliśmy okazję pojechać gdziekolwiek na południe Europy, to wiemy, że na przykład Hiszpania, Portugalia, Malta, Tunezja, lecąc tam w kierunku Afryki, tak? Te kraje, gdzie były kiedyś naprawdę bardzo komfortowe, takie bardzo przyjemne warunki do życia, cieplutko, przyjemnie, one się stają teraz nie do wytrzymania. I teraz jeżeli mielibyśmy możliwość nawiązania relacji z krajami arabskimi, jestem pewien, że znalazłby się inwestor, który by był zainteresowany tym, żeby mieć tutaj przyczółek do tego, żeby zapewnić albo lepsze warunki funkcjonowania dla swojego jakiegoś biznesu, który też mógłby prowadzić na zasadzie połączenia, to są 2, 3 godziny, 4 godziny lotu, tak, od nas. No, jesteśmy bardziej na południe od Okęcia, to o kilka sekund krócej nawet, tak jak Radom, tak? Przy czym no, Radom też walczy o siebie i też ma swoje problemy.
Dokładnie.
Ale zostawmy Radom, jesteśmy w Lublinie, tak? Więc ja uważam, że jeżeli by się pojawił inwestor, to tak. Tylko znowu pytanie jest takie, co Lublin potencjalnemu inwestorowi może zaoferować, żeby go zainteresować? Bo takich portów regionalnych, o których teraz rozmawiamy, są setki. Większość tak samo nierentownych jak lubelski port i prawdopodobnie większość, podobnie jak lubelski, pewnie nigdy takiej samodzielności finansowej nie osiągnie. Zawsze będzie wymagać dotowania, bo infrastruktura dotowania wymaga. Tak? Co my mamy takiego, co mogłoby zainteresować ludzi z południa? Albo z Azji na przykład. Pytanie do nas wszystkich to jest.
Dokładnie. Kadry.
Kadry, mamy klimat super, mamy czyste powietrze, mamy czystą wodę, mamy bardzo dużo fajnych miejsc turystycznych, mamy całkiem dobrze rozwiniętą infrastrukturę, mamy miejsce, gdzie można odpocząć. Jeżeli byśmy mieli jeszcze miejsce, gdzie można przy okazji odpoczynku trochę sobie podreperować zdrowie, mamy przecież bardzo dobrze działający uniwersytet medyczny i mamy olbrzymią, olbrzymią, bye bye Ryan, tak? Londyn poleciał. Mamy olbrzymią grupę lekarzy wielojęzycznych. Przecież wszyscy lekarze w Polsce, w Lublinie też, doskonale mówią po angielsku. Możemy stworzyć centrum usług medycznych. Dlaczego ludzie latają do Houston leczyć się? Już może Turcję zostawmy trochę na boku, bo to inny rodzaj usług. Mamy rozwijający się biznes medycyny kosmetycznej z relacją cenową 4 albo 5 do 1 w porównaniu do krajów tych takiej rdzennej, zaawansowanej w rozwoju Europy Zachodniej.
Estetyka.
Tak? Potencjał jest olbrzymi. Okienko na świat jest. Teraz tylko pytanie, jak zachęcić i władze, i właścicieli pakietu akcji w spółce akcyjnej Port Lotniczy Lublin i przedstawicieli różnych biznesów do tego, żeby sobie usiedli i taką synergetyczną wartość wytworzyli.
Czyli wędkę mają, tylko teraz muszą tę rybkę wyciągnąć.
Trochę ciągną już tą rybkę, tylko że ja mam wrażenie, że czasami każdy w swoją stronę. Tak?
Może łowisko trzeba zmienić.
<laughs> No dlaczego by właśnie nie zrobić łowiska w Zjednoczonych Emiratach?
I tą konstatacją zakończmy rozmowę. Dziękuję panie profesorze za miłą rozmowę.
Ja również, panie redaktorze, dziękuję, pozdrawiam państwa i cieszmy się, że mamy port lotniczy Lublin.
Dziękuję państwu za uwagę. Paweł Puzio, Dzień Wschodni.